Cześć wszystkim, z tej strony Paula, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku ze Star Stable Online. I dzisiaj, moi drodzy, mamy zadania z dosyć według mnie zapomnianą postacią, bo z Mario, z Obserwatorium. I jestem naprawdę bardzo ciekawa tych zadań. By wziąć udział w tym zadaniu, musisz zaprowadzić Elzę Einstein do obozu Nicka Stonegranda, odblokować wyścig Obserwatorium Maria i być graczem Star Rider. Oprócz tego zmiana magicznych koni, Hemera i Antheia powracają do Jorvik. To są te magiczne haflingery, te takie konie wróżki, takie jakieś takie. Będą dostępne u Garego w Moorland do 25 października razem ze swoimi zwierzaczkami i kosztują po 900 Star Coins. I w następnym tygodniu grupa lisów powoduje kłopoty na farmie Jaspera. Czy możemy mu jakoś pomóc? I następne zadanie w takim miejscu dosyć zapomnianym, czyli właśnie DZW. Już naprawdę dawno nie było tam czegokolwiek. No zobaczcie, ile tu jest ludzi. Wy pamiętacie w ogóle kiedykolwiek, żeby tutaj było tyle ludzi? To jest stara postać? Nie, Boże, myślałam, że ktoś ma starą postać. Dobra, Mario. Całkiem nowa perspektywa. Alo, Paula, miło cię widzieć w moim obserwatorium. Chcesz popatrzeć na gwiazdy? No. O kurczę, jaką on ma grafikę. Taki stary jest. Mam nadzieję, że wszystko u ciebie w porządku. Ja mam się dobrze, siedzę w obserwatorium jak zwykle. Aha, zainteresowałem się też zakupami online. Zobaczcie, jaki on ma tutaj obrazeczek. No. Kurczę. Kiedyś zamawiałem sobie części do naprawy i ulepszenia mojego teleskopu, ale ostatnio odkryłem, że można kupić używany i unikatowy sprzęt astronomiczny. Kto by pomyślał? W internecie, Mario, możesz kupić wszystko. Zamówiłem już sporo rzeczy, haha, dalej czekam jeszcze na parę paczek. Udało mi się nawet znaleźć teleskop, który zawsze chciałem mieć, ale... Zamówiłem go parę tygodni temu, ale podejrzewam, że paczka się gdzieś zgubiła. Klasyczna poczta jorwicka. Nie mogę zamówić nowego, bo kupiłem go z drugiej ręki. Jest jedyny w swoim rodzaju. Mam nadzieję, że niedługo... Dryń, dryń. Oho, ktoś dzwoni. Przepraszam, Paula, muszę odebrać. Halo? Tak, halo, dodzwoniłem się do Maria. O, oui, przy telefonie, z kim rozmawiam? No więc dostaliśmy paczkę do ciebie, jest u nas na dole. Powinieneś ją odebrać, zanim się uszkodzi czy coś. Pracujemy tu z ciężką maszynerią, więc nie mogę obiecać, że tego niechcący nie zniszczymy. Ok, okej, dzięki, do zobaczenia. Pip.
Ech, rozłączył się. Teraz już wiemy, dlaczego paczka do mnie nie dotarła. Dostarczyli ją do kogoś innego. Dziwne. Mógłbym przysiąc, że napisałem dobry adres. Nie powiedział, kim jest on, ale ma paczkę. Wierzę, że uda ci się odkryć, gdzie trafiła i przyniesie ją do mnie. Merci. Serio? Serio? Ja mam sobie jej poszukać, tej paczki twojej? Pracuję z ciężkim sprzętem. Skoro podał dobry adres, to znaczy, że jest gdzieś tam na dole. Zapewne. Halo, tu Mario, w trakcie twoich poszukiwań jeszcze raz sprawdziłem zamówienie i na pewno napisałem adres obserwatorium. Może doręczyciel się pomylił i dostarczył ją gdzieś niedaleko. Wiem gdzie, tam gdzie... Tam do tego budowlańca. Tam u tych budowlańców jest ta paczka. Mówię wam. No jedziemy, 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 jedziemy. Koń. Nie u tego budowlańca. Tu będzie. A, patrzcie, jest. Ciekawe, że dzwoniący powiedział na dole. Poczta jorwicka często nie wjeżdża kolejką na samą górę. Mamy już paczuszkę. Dobra, no to jak mamy paczuszkę, to możemy lecieć z powrotem do Mario. Kurczę, i znowu te zadania, przynieś paczkę, paczka się zgubiła. Już myślałam, że będę musiała jechać do Srebrnej Polany, już go miałam wyzwać, ale na szczęście nie. Zobaczcie te stare deski. W sensie chyba stare, ale... Nie no, chyba stare. To koło tutaj. No. Nostalgia. Nostalgia i stary ten. Dalej jest to okienko. No, podwózka na przykład już jest zaktualizowana, kupowanie koni też, ale to jest jeszcze stare. I prom też jest jeszcze stary. Więc to jest super. Ja jestem zachwycona, robiąc zadania, gdzie chociaż troszkę czuć vibe tego starego, dawnego Star Stable. Dobra. Udało ci się? Świetnie, dziękuję za pomoc. Spojrzymy do środka. Mam nadzieję, że jest w jednym kawałku. A tutaj masz paczkę. Chcę zejść. Dobra, schodzę. O, nic nie widzę. O. Dobra, wejdę sobie na tego konia, więc nie widzę.
Och, jest idealny i nie ma na nim nawet zadrapania. To się ciesz, naprawdę. Bardzo się cieszę, że w końcu tu jest. To wspaniały sprzęt, mogę ci trochę o nim opowiedzieć, jeśli chcesz. No mów, no mów, mam dużo czasu. Jego historia jest fascynująca. Pierwszy raz usłyszałem o tym teleskopie w trakcie wizyty w obserwatorium w Eponie. To była taka, powiedzmy, wycieczka naukowa. Miałem szczęście, że mogłem odwiedzić to miejsce, zanim ograniczyli do niego wstęp. Mieli tam jeden z tych teleskopów i pozwolili mi z niego skorzystać. Jest po prostu fantastyczny, nigdy nie widziałem gwiazd tak dokładnie. Od tego czasu szukałem takiego samego modelu, ale strasznie długo nie umiałem go znaleźć. Udało mi się parę tygodni temu, jak mówiłem, zobaczyłem, że ktoś sprzedawał go z drugiej ręki. Czekanie na dostawę było nieznośne, ale bardzo się cieszę, że wreszcie dotarł do obserwatorium w Srebrnej Polanie. Musimy tylko zaczekać, aż zajdzie słońce, żeby zobaczyć jakiekolwiek gwiazdy. Wręcz nie mogę się doczekać. Może chcesz do mnie dołączyć i coś przekąsić w międzyczasie? Mario opowiada ci o teleskopie, gdy czekacie na noc. Jest noc? Ej, podoba mi się. Noc zrobili! Dziękuję za dotrzymanie mi towarzystwa, Paula. Słońce już zaszło, więc wreszcie możemy użyć teleskopu. Chcesz go wypróbować? Na pewno sobie poradzisz. Spróbuj znaleźć konstelację harfy. Nie martw się, jeśli nie wiesz, jak wygląda. Ten model ma w zestawie parę sztuczek. Spróbuj. To jest chyba ten teleskop, prawda? Bo on tu ma ich dużo. Użyj suwaków, przesuwaj teleskop w pionie i w poziomie. Dobra. Jak się tego używa? Ej, jak się tego używa? Mamy tutaj ustawić sobie jakieś gwiazdki. Aha, chyba wiem, o co chodzi. Ale to raczej nie będzie to. Oh my gosh. Nie? Nie to? Ej, to ja nie wiem. Ja nie mam pojęcia. Nie, to nie będzie.
Pewnie będzie to, tylko pewnie trzeba to przybliżyć. O, jest! Udało mi się! Arfa. No, ładne, ładne. Ej, całkiem spoko. Udało się? Dobra robota. A jak się korzystało z nowego teleskopu? Niezły sprzęt, prawda? No, całkiem spoko. <laughs> Jest jeszcze inna konstelacja, którą musisz zobaczyć. Opiekun życia. Spróbuj. O matko. Nie, to raczej nie to. Nie, to chyba też nie. A, chyba znalazłam, chyba znalazłam. Czekajcie, jedziemy do góry, do góry, do góry. Czy trzeba tym wcelować? Jeszcze trochę? O, jest! Mamy opiekuna życia! Jakie ładne szlaczki! Boże. Co to jest? Mario, widziałeś to? Chyba mi się nie przywidziało jakiś spadający obiekt, to ciekawe. Nie wyglądał jak cokolwiek, co do tej pory widziałem. Możesz zobaczyć, co to jest. Z drugiej strony teraz jest późno i ciemno. Łatwiej będzie ci to znaleźć po wschodzie słońca. Możesz tu zostać, jeśli chcesz. Wyruszymy wcześnie rano. Jak myślisz, co to mogło być? Spędzasz trochę czasu z Mariem, zastanawiacie się, co widzieliście. Kurczę, cały dzień, całą noc z nim siedziałam. Słońce wstało, więc łatwiej będzie ci znaleźć ten obiekt. Chyba wylądował gdzieś na polach Everwind. Mógłbym cię prosić o przyniesienie mi tego czegoś? Oczywiście. Jak prosisz, to ci przyniosę. Jak mówisz, że mam ci przynieść, to by mi się nie podobało. Dobra, no to lecimy po ten obiekt, no. Ciekawe, co to jest, naprawdę.
Ziu, ziu, a nie wyrobiłam w drzwi. Mój koń nie wyrobił w drzwi. <clears throat> No i będziemy szukać. Czy wy też, moi drodzy, zawsze we wrześniu jesteście chorzy? To nie jest zabawne, naprawdę. Ja nie lubię być chora, nienawidzę wręcz. Nie wiem, czy jest ktoś, kto lubi. Nieważne, ale no nawet ten filmik ciężko mi się nagrywa, bo tak mi po prostu zaschło w gardle, a se nie wziąłem nic do picia. Że jak skończę to nagrywać, to zacznę chyba tak kaszleć, że się uduszę, nie? <laughs> Więc... Co to jest? Nie, nie, nie. Balon. Tutaj coś jest. Opa, sasa. I fajne. Podoba mi się. O Boże, mój koń jeszcze śpi, biedny. Weźmiemy sobie to. Mogę sobie to wziąć? Ale dziękuję. No i teraz znowu do Mario. Pojedziemy sobie tą kolejką, bo tą drogą będzie dłużej. Dużo dłużej. Mamy już obiekt, mamy Maria. Merci Paula, a teraz co my tu mamy? Nie wygląda to na zwykły meteoryt, prawda? No nie, raczej coś z druidami. Dziwna poświata, czy to niebezpieczne? Raczej nie, co? Ale może na chwilę postawię to na ziemi. Jak myślisz, co to może być? Ja kompletnie nie mam pojęcia, powinienem wiedzieć wszystko o takich rzeczach, ale non... Możemy potrzebować z tym trochę pomocy. Nick Stonegran cały czas jest w swoim obozie w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, non. Non? <laughs> Może zanieść ten obiekt do niego i spytaj, co o tym myśli. Na pewno udzieli nam jakiejś odpowiedzi. Merci, ja tymczasem będę nad tym rozmyślał tutaj. O, Paula, jak miło cię tu widzieć. Skoro już jesteś, mam całą masę raportów, które musisz wysłać. Zrobił się z nich ładny stosik, więc może... Tak? Jesteś tu w interesach? Co takiego? Przysłał cię Mario, tajemniczy obiekt? Rozumiem, jasne, mogę spróbować to zidentyfikować. A więc to spadło z nieba, tak? No więc, czy to meteoryt? Zobaczcie, są tu te gwiazdki od tej lodówki, ale on tej lodówki tutaj już nie ma przecież chyba. Przepraszam, ale przypadkiem słyszałam waszą rozmowę. Oczywiście ani trochę nie podsłuchiwałam, ale to mały obóz, a wy mówicie dość głośno. Podobno znaleźliście meteoryt. Pani profesor Einstein, cieszę się, że pani do nas dołączyła. Tak, to meteoryt. Paula i Mario widzieli, jak spadał, gdy patrzyli na gwiazdy. A skąd wiecie, że to na pewno meteoryt? Mogliście popełnić astronomiczny błąd. Mam 96,3% pewności, że się pomyliliście.
To równie dobrze może być zwykła ziemska skała. Nie przeprowadziliście żadnych testów, prawda? Właśnie mieliśmy je zacząć, prawda, Paula? Przejdźmy więc do nich. Nie ma tej lodówki. Nie ma lodówki, ale dalej trzyma rękę z lodówką. Tak. Planowałem się już temu przyjrzeć, bez dwóch zdań. Mamy hipotezę, ale profesor Einstein słusznie zauważyła, że to jeszcze nie koniec. Jest wiele sposobów na identyfikację tego obiektu. Może przygotujemy diagram. Niestety w obozie mam tylko niedokończony diagram pozwalający rozróżnić zupy, sosy i smoothie. <laughs> Smoothie. Nic związanego z dziwnymi, świecącymi kosmicznymi skałami. Myślę, że trzeba przeprowadzić stare, dobre testy, wiesz, zbadać wszystkie najważniejsze cechy tego obiektu. Rozstawię sprzęt i przygotuję narzędzia. Ty przynieś kamień i przeprowadź badania. Dlaczego się tym nie zajmę? W końcu ktoś musi robić notatki obliczenia. Twoje zajęcie jest raczej ciekawsze, nie? Brzmi dobrze, idealnie. Pora rozpocząć testy. Wkrótce ten tajemniczy obiekt przestanie być taki tajemniczy. Ja muszę zejść, żeby tego użyć. Dobrze, już schodzę. Matko, coś jeszcze mam stąd zabrać? Ważenie. Mierzenie wysokości wody. To wygląda dziwnie. Wartości. Okej. O, zrobiło się, dobra. <clears throat> Waga, masa, gęstość, twardość. Tak, to chyba wszystko. Zobaczmy, dokąd nas to prowadzi. Wygląda to, że kamień ma cechy typowe dla meteorytu. Gęstość, twardość, nawet rowki na powierzchni. Co to na to Einstein? Ale to nie tłumaczy jego dziwnego koloru, ani tym bardziej różowego światła. Obawiam się, że nie mogę ci nic więcej powiedzieć, Paula. Nie wiem nawet, od czego zacząć w kwestii koloru. Jestem prawie pewien, że nie ma się czego bać, więc nie musisz się martwić w drodze powrotnej. Najchętniej zgłosiłbym to do AAE, ale musiałbym wtedy wyjaśnić, co to właściwie jest tajemniczy świecący meteoryt. To słabe określenie, prawda? Weź to z powrotem do Maria i wyjaśnij całą sytuację. To meteoryt, ale nie wiemy, dlaczego świeci. Skontaktuję się z wami, jeśli uda mi się dowiedzieć czegoś nowego. Mam nadzieję, że wkrótce się znowu zobaczymy, Paula. Zobaczymy się, zobaczymy, no.
Gdzie my chcemy? Nie, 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 nie miasteczko. Tor. Jedziemy na tor wyścigowy i pojedziemy do Maria. Wydaje mi się, że Evergrey by nam powiedział. No. Albo Idris. I Idris ostatnio się zrobił całkiem mądry. <laughs> Myślę, że Idris mógłby nam powiedzieć. I znowu włączanie do tych zadań Doliny Ukrytych Dinozaurów i Nika. Boże, jakie to jest słodkie. SSO dba troszkę o tych starszych graczy, ale tylko czasami im się o nas przypomina. No, zazwyczaj dają nowe rzeczy. No, ale są jakieś zadania. Ja wiem, że te zadania są trochę bez sensu, ale po prostu łapie mnie nostalgia. To taka już jestem, no. Cieszę się po prostu. Dobra, dzień dobry Mario po raz 40. Jesteś z powrotem, nie mogłem usiedzieć w miejscu. Co powiedział Nick? Meteoryt? Tak też myślałem, ale co powiedział na temat tej poświaty? Nie miał pojęcia, szkoda. Przypomina mi coś, co niedawno się wydarzyło w Srebrnej Polanie. Nie. To pewnie bez związku. W każdym razie chciałbym ci podziękować za odwiedzenie Nika. Wydarzyło w Srebrnej Polanie. Mówisz o tych szczelinach pandorycznych? Boże, kiedy ja robiłam to zadanie? Boże. Ja nawet nie wiem, ile lat temu. O Jezu, jeszcze nam dziękuję, że pojechaliśmy do tego Nika. No czy to nie jest słodki człowiek? Trochę szkoda, że nie wiemy dokładnie, co nam wpadło w ręce, ale dzięki temu to odkrycie jest jeszcze bardziej ekscytujące. To coś absolutnie nowego. Wysłałbym to do Muzeum Jorvik, ale nie wiedziałbym, co powiedzieć. Przecież nie mogę wysłać im paczki bez jakichkolwiek wyjaśnień, za to, że ze świecącym meteorytem i prośbą, żeby przechowywali go w swoim magazynie. Może kiedy wreszcie skończę remont, będę mógł ich odwiedzić osobiście i o tym porozmawiać. Wystarczy poczekać jeszcze paręset lat. Do tego czasu będę się wpatrywał w niebo i szukał podobnych zjawisk. Może uda się nam zauważyć jakąś regularność, jeśli to się powtórzy. Ta tajemnicza różowa energia musi przecież skądś pochodzić, prawda? Ale to rozmowa na inną okazję, nie ma co dyskutować na temat, o którym jeszcze nie wiemy wszystkiego. A może wrócimy do zwyczajnego, relaksującego patrzenia na gwiazdy? W tym całym chaosie prawie zapomniałem, że chciałem ci pokazać jeszcze jedną konstelację. Pokaż mi. Fajny masz ten teleskop. Nie wiem, jakieś urządzenie. Meteoryty są zdecydowanie bardziej ekscytujące, ale jeśli masz chwilę, to może chcesz zaczekać ze mną do zmierzchu, to właśnie tę konstelację najbardziej chciałem ci pokazać. O Jezu, jeszcze chłop nam chce gwiazdy pokazywać, no. Mario jest cudowny.
On tu ma sklep. Zapadła noc, więc łatwiej będzie zobaczyć gwiazdy. Spójrz przez teleskop i spróbuj znaleźć klacz. O, klacz! Fajnie. Podoba mi się. To chyba też nie będzie. Ale to będzie klacz. Dobra, teraz trzeba to dopasować. Jest klacz. Ojej, super. Piękna, prawda? Może się zastanawiasz, dlaczego właśnie tę konstelację tak bardzo chciałem Ci pokazać. Mówi się, że wszyscy na Jorviku są blisko związani z jedną z konstelacji. To nie ma związku z datą urodzenia, tylko z wartościami, które ma się w sercu. Klacz oznacza całkowite oddanie koniom i głęboką więź z nimi. Pomyślałem, że skoro ty i Rose Oasis jesteście tak blisko, że poczujesz, że coś cię łączy z klaczą. Ale może czujesz głębszą więź z inną konstelacją. Powiedz, co jest dla ciebie najważniejsze? Kreatywność, konie, przyjaźń, natura. Natura. Więc twoją konstelacją jest opiekun życia. Jorvik to dla ciebie idealne miejsce, prawda? Mnóstwo pięknych lasów i pól. Rozumiem, dlaczego tak uwielbiasz tę wyspę. W ogóle wiecie, że odnawiają las Valedale. Serio. Odnawiają las Valedale. Mam nadzieję, że tego nie zepsują, bo ten las jest piękny. I on jako no jedyny z tych starszych takich trochę terenów został jeszcze nieodnowiony. Więc mam nadzieję, że będzie lepiej niż jest. Mam nadzieję, że podobało Ci się używanie tego nowego teleskopu i słuchanie o konstelacjach. Świetnie się bawiłem, kiedy Ci o nich opowiadałem, Paula. Ja też się świetnie bawiłam. Zanim pójdziesz, mam coś dla Ciebie. O, coś dostałam. Weź to proszę, to taki zestaw do patrzenia w gwiazdy. Przez lata z niego korzystałem, ale dzięki nowemu teleskopowi w obserwatorium nie będę już go potrzebował, chcę Ci go oddać. Możesz też zatrzymać ten tajemniczy obiekt. Gapienie się w niego całymi dniami raczej nic nie zmieni, ale do tego nie pasują do wystroju obserwatorium.
Powiedzmy, że to taka pamiątka z naszej przygody, prezent ode mnie. Rzadko mamy tu gości, więc naprawdę bardzo się cieszę, że doświadczyliśmy tego razem. Ludzie nie kochają astronomii i gwiazd tak samo jak ja. Ale to dobrze, dzięki temu bardziej się cieszę, gdy ktoś je docenia. Wierzę, że gwiazdy nad Jorvikiem wciąż skrywają wiele sekretów i rzeczy, których nie rozumiemy. To, co widzieliśmy, to dopiero początek. Ojoj. Mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem, Paula. Może będę mógł ci pokazać więcej konstelacji. A adio? Adieu. <clears throat> Przepraszam. Adieu? Nie wiem, co to było. Jakby Mario jest słodki. Mario jest słodki, naprawdę. Dobra, no i to by było na tyle, no. Ja chcę wsiąść na niego. O. Bo nic tu raczej się... Wyścigi, złote podkowy, ale to nie, to nie. No i to by było na tyle, moi drodzy. Mi się podobało. Naprawdę, mi się podobało. Lubię Mario i fajnie, że były zadania w takim bardziej odludnym miejscu, gdzie no, nie oszukujmy się, ale tutaj praktycznie nikt nie przyjeżdża. No. Więc fajnie, że też ruszają takie tereny. I no, i czekamy, moi drodzy, na aktualizację przyszłego tygodnia. I czekamy sobie na odnowienie lasu Valedale. No, mam nadzieję, że tego nie zepsują. Błagam, błagam po prostu, no. No ale dobra, bądźmy dobrej myśli. Bądźmy dobrej myśli, wszystko będzie dobrze. A więc na dzisiaj to już koniec. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Trzymajcie się i cześć!